R P, który reprezentuje na dzisiejszej uroczystości prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. Witam pana ministra Jacka Suchockiego, szefa Kancelarii, przedstawicieli wszystkich związków i organizacji kombatanckich. Witam tak licznie zgromadzone poczty sztandarowe wielkopolskich organizacji, szkół i stowarzyszeń, w szczególności delegacje szkół imienia Powstańców Wielkopolskich oraz
Tu przed pomnikiem Powstańców Wielkopolskich tysiąc dziewięćset osiemnaście tysiąc dziewięćset dziewiętnaście koncertów, marszy, biegów, gier terenowych, rekonstrukcji historycznych i wielu innych przedsięwzięć. Bardzo dziękuję wszystkim przedstawicielom władz państwa, a szczególnie panu marszałkowi Sejmu, panu wicemarszałkowi Senatu, panu wicepremierowi, panu ministrowi.
Nie da się zatrzymać, że polskość jest siłą z wszystkimi powstańcami, którzy brali udział w walkach zbrojnych przed pierwszą, przed pierwszym poległym powstańcem wielkopolskim, Franciszkiem Ratajczakiem, wielkopolskiego zwycięskiego zrywu. Kilka dni później na dworcu wiedeńskim w Warszawie mówił do podzielonych Polaków, do Polaków, którzy podzieleni Powstania Wielkopolskiego. Udał się do Warszawy.
I mamy ten moment zwycięstwa. Patriotyzmu zwycięskiego. Budowy na fundamencie powstania, które rodzi się tutaj w Wielkopolsce, ale którym swoim zasięgiem ogarnia najbliższe miejscowości i te bardziej oddalone na północ, wschód, południe i zachód.
Apel pamięci!
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Poznania i Wielkopolski, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Dziś w Narodowym Dniu Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego stajemy do uroczystego apelu pamięci przy pomniku Powstańców Wielkopolskich w Poznaniu. W tym szczególnym miejscu, będącym symbolem walki i poświęcenia dla ojczyzny, czcimy sto szóstą rocznicę wybuchu Narodowego Zrywu Niepodległościowego mieszkańców Wielkopolski. Wzywam działaczy społecznych i przywódców ludności polskiej w zaborze pruskim, a wśród nich księdza Stanisława Adamskiego, Wojciecha Korfantego, Adama Poszwińskiego i Władysława Seydę. Przywołuję Ignacego Jana Paderewskiego, który stał się symbolem walki o odzyskanie niepodległości przez Polskę.
Drugi szereg. Krok w tył. Marsz! Do salwy honorowej. Trzyma. Ładuj. Salwo. Marsz! Ładuj. Salwo. Marsz! Ładuj. Salwo. Marsz! Zabezpiecz. Broń! Do nogi! Broń! Drugi szereg! Krok na wprost! Marsz! Na ramię! Broń! Prezentuj! Broń! Na prawo! Patrz!
Pododdziały, baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Pododdziały, spocznij!
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy kwiaty złoży pan Andrzej Dera, sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta R P.
Pododdziały, baczność! Na ramię, broń! Prezentuj, broń! Pododdziały na prawo, patrz!
Kwiaty złoży pan Szymon Hołownia, marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. W imieniu marszałek Senatu Rzeczypospolitej Polskiej pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej kwiaty złoży pan Rafał Brudziński, wicemarszałek Senatu R P. W imieniu prezesa Rady Ministrów pana Donalda Tuska kwiaty złoży pani Agata Sobczyk, wojewoda wielkopolska. Proszę o złożenie kwiatów pana Karola Nawrockiego, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Towarzyszy mu dyrektor Instytutu Pamięci Narodowej w Poznaniu, pan Rafał Resek.
O, widzisz, jak to śpiewa. Widzisz, Nawrocki.
Proszę o złożenie kwiatów wielkopolskich parlamentarzystów.
Widzisz? Widzisz?
Kwiaty złożą posłanki i posłowie pani Ewa Żebrak, pan Franciszek Sterczewski, pan Szymon Szynkowski vel Sęk, pan Tadeusz Tomaszewski, Jacek Tomczak, pan Bartłomiej Wróblewski, Katarzyna Ueberhan, Bartosz Zawieja, senator R P pan Waldy Dzikowski, posłanka do Parlamentu.
Albo widzisz, jak krzyczą. Widzisz? Widzisz? Fenomenale.
Zaraz będą głupie pytania.
Panie Nawrocki, ma pan dobrą pamięć?
Dopchałem się.
Ma pan dobrą pamięć?
dwudziestomilionowego narodu jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, więc bardzo dobrze.
Ci ludzie, którzy tu są, przyjdą do pana.
A ja większość twarzy pamiętam, naprawdę moja pamięć jest precyzyjna.
Panie prezesie, zapraszamy do... E...
Brawo! Brawo! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała!
Chciałbym, tak jak powiedziałem na początku, podziękować przede wszystkim, bo to oni dbali i dbają cały czas o tą pamięć. Także bardzo dziękuję. A jeżeli chodzi o tutaj o organizatorów, no to przede wszystkim chciałbym podziękować panowi Janowi, który jest aktorem i gra Paderewskiego, rolę Paderewskiego odgrywa, panu Andrzejowi Strzykale z hodowcy z Więckowic, który udostępnia bryczkę i konie. To wszystko dzieje się, słuchajcie, z pobudek jak gdyby tylko patriotycznych, więc to tym cenniejsze to jest ten udział tych osób. Też chciałbym podziękować Lajkonikowi.
Po hymnie. Kochani, jeszcze takie uwagi techniczne. Ruszamy tak jak zawsze, idziemy prosto ulicą Niezłomnych, później ulicą Ratajczaka do dwudziestego siódmego grudnia i Plac Wolności yy, yy, do...
Uzębienia.
Zaczopowało. Dziękuję. Bardzo proszę o wsparcie.
Działamy.
Panie prezydencie.
Powstania Wielkopolskiego. Niepodległość była sprawą Polacy działali w warunkach najmłodszych. Dzieci wrzesińskie pokazały, jak kochać mowę ojców naszych
i patriotyzmu. Wszystkie dzieci, które miały wtedy pięć, siedem lat.
Polski! Cześć powstańcom Wielkopolski!
Pierwszym naczelnym dowódcą Powstania Wielkopolskiego. Następnie podpułkownikiem Armii Wielkopolskiej, powstałej z powstańców wielkopolskich. Na końcu został generałem Brygady Wojska Polskiego. szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Stanisław Taczak przekazał dowództwo generałowi Józefowi Dowbor-Muśnickiemu, który kontynuował organizację Armii Wielkopolskiej, wprowadzając między innymi w marszu. Od pierwszych dni walk, piosenki i pieśni W dniu dwudziestego siódmego grudnia kompania prowadzona przez Franciszka Ratajczaka szła pod bazar, gdzie zatrzymał się Ignacy Jan Paderewski na skrzyżowaniu dzisiejszych ulic Ratajczaka i dwudziestego siódmego grudnia druga kompania do posłuchania kolejnego utworu zespołu
I ojczyzna! Honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna!
Jeden! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Ale także nas, tak wielu setek tysięcy, nawet milionów żołnierzy polskich, którzy
Uwaga, nie tutaj, tu, nie tutaj.
I wykrzyknijmy jeszcze to hasło, które było motorem do zrywu powstańców wielkopolskich. Niech to hasło przyświeca też nam dzisiaj.
Śnieg przykrył cały szary świat, przykrył to, co boli nas.
Hasło, to hasło, które było motorem tego zrywu. Nie należy dłużej czekać! Nie należy
dłużej czekać!
Nie należy
dłużej
Nie należy! Nie należy! Rodacy! Tak jak sto sześć lat temu, tak i dzisiaj stoimy tutaj pod balkonem, wyczekując, aż zobaczymy tego wspaniałego mistrza, wirtuoza, ale także wielkiego polityka i tak naprawdę ministra spraw zagranicznych, w sumie zaraz obok Romana Dmowskiego, nieformalnego, jeszcze nieistniejącego państwa polskiego, który jeździł po świecie i który był emisariuszem polskości. Może krzyknijmy, żeby go zachęcić. Paderewski! Paderewski!
Wiwat Paderewski! Jak widzicie, kochani, my tu w Poznaniu mamy wiele okazji do świętowania. Dziękuję Wam bardzo za udział. Mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej. Przecież to jest nasze miasto. My jesteśmy u siebie.
To jest nasze miasto!
Kochani, także przy okazji zapraszam też na dwudziestego ósmego czerwca na Marsz Wolności z okazji pięćdziesiątego szóstego roku. To jest też ogromne wydarzenie w Poznaniu. Spotykajmy się chociaż... Niech żyje Polska! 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 Na koniec tylko powiem, że jak Jan Paweł drugi był w Poznaniu, to powiedział do nas, że wy o tą Polskę zawsze dbaliście. Zadbajmy o nią teraz, bo chyba potrzebuje z powrotem z naszego serca tutaj wielkopolskiego. Dziękuję Wam bardzo za to zgromadzenie, za ten udział w uroczystości. Zapraszam i zamykam zgromadzenie.
Niech żyje Polska! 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 Niech żyje Polska!